G C B W to my, euro, złotówki, jeny, dziś do rana palimy. G C B W to my, zarabiam po
Dobra, panowie, chodźcie na aktywację.
Sowa, pierwszy.
Not to you. 'Cause every time I read your message, I wish I wasn't one of your exes. I'm the fool since you.
No co, trzy punkty, kurczę, nie ma innej opcji, nie widzę. <laughs> Trzy mecze nie stracili bramki, no to pora zakończyć im tą kupasę. Dziękuję za uwagę.
W bramce z numerem pierwszym Mikołaj Biegański, z ósmym Rafał Bykowski, z numerem Milasius, z numerem trzydziestym drugim.
Na szczęście od Hani.
Do mojej...
Trzeba coś jebnąć. Panowie, w szatni i na tablicy, jak to ostatni trener powiedział, jeszcze nikt nie wygrał. Wyjdźmy i pokażmy, że potrafimy, że wiemy, o co chcemy grać i że łączy nas, panowie, jeden symbol. Z wiarą, każdy dzisiaj sto procent swoje, wszyscy gotowi. Głowę do góry dawać.
Dawać panowie, najwyższa pora wygrać mecz. Kto
To co? Gdzie? Tu?
Pierwsza też, pierwsza.
Czyli nie mów. Siemanko, cześć! Wszystkiego dobrego.
Panowie nie boją. Powodzenia i
Powodzenia.
Pierwsza Domin. Numer jedenaście zbiega.
osiemdziesiątej minucie meczu
Nie płacz, nie płacz, hej! Nie płacz, nie płacz! Nie płacz! Może, no pierwszy. Dobrze, to ja obiecuję panu, że już do niego się nie odezwę. Dokładnie. Dalej wyszła! Dalej wyszła!
Ej, gdzie jest? Jakiego miejsca? Ej! Ej!
Na pewno chciałbym rozpocząć od tego, że chcę pogratulować drużynie gospodarzy Skrze Częstochowa. Robicie świetną robotę i mega szacunek za to. A jeśli chodzi o moją drużynę, zareagowaliśmy dobrze i tak pozytywnie po tym spotkaniu z Błękitnymi. Dobrze się ten mecz rozpoczął, tworzyliśmy sytuację, byliśmy no, groźną, groźną drużyną i myślę, że Skra miała w tej, w tej pierwszej połowie też z nami dużo problemów. Mecz dla kibica na pewno taki atrakcyjny. Jeśli chodzi o samą przerwę, to, to kilka korekt sobie daliśmy i uspokoiliśmy trochę tą drugą połowę. Szkoda, bo uzyskaliśmy taką przewagę, jeśli chodzi o początek drugiej połowy, kontrolowaliśmy granie, Skra gdzieś tam częściej była bez piłki w tej niskiej obronie i szkoda, że nie udało się tych naszych wejść w pole karne zamienić na, na gola. Hmm. Trochę nam zabrakło w końcówce jeszcze takiego oblężenia bramki. Często jak wynik nie jest korzystny, to jeszcze bardziej przemy do przodu. Dzisiaj trochę nam tego zabrakło. Przed nami na pewno taka e, ciężka podróż, ale każdy z nas to musi przetrawić i taki jest sport, takie są też momenty. Raz mamy passę, że wygrywamy sześć spotkań z rzędu, za chwilę jest passa, że mamy trzy spotkania bez zwycięstwa i e, na pewno z taką dużą wściekłością e, te najbliższe trzy dni będziemy pracować nad rozpracowaniem Garbarni po to, żeby zainkasować trzy punkty i przerwać tą passę u siebie.